Wiecie, jak jest. Mars Star. 25. próba. Jest nieźle.
Rozkaz!
Weź to zniszcz, weź to zniszcz.
Tu jestem!
Dobra, zrobimy tak.
Gincie! Gincie!
Co?
Ruszmy się!
No i co teraz? Koniec? Aha, to w porządku. Fajne to budowanie było bardzo przydatne. Udało się to zrobić za 26 czy tam 7 podejściem. Super! Ludzie zwariuję. Dobra. Dobra, major do spania. Dobra, no chyba tak też pójdzie spać. Nie jestem pewny. Mam nadzieję. Tak też może być.
Gincie! Ojej.
Mhm.
Niech no cię złapie! Gincie! Masz za swoje!
Mam wrażenie, że w zależności od nazwy robala ma lepsze lub gorsze umiejętności strzeleckie.
Ognia!
Cofam to, co powiedziałem.
Idiota!
To będzie teraz ta krowa, nie?
Rozkaz!
No. Dobra, zróbmy to tak. No powiedzmy, że niech będzie.
Pudło!
Oby ten teraz był. A, oni mają do zmiany. Okej, nieważne. No i gdzie on idzie?
Ognia!
No tak możecie strzelać. Bardzo fajnie, podoba mi się.
Zrzut!
O to chodzi.
Wielkie dzięki!
Witam. Dobra, Tomcio. Trzymaj tam krowę.
Dalej!
No i lepiej tego nie wymyślę.
Zdrajca!
Dwóch leży! O to chodzi, o to chodzi.
Żegnajcie!
No teraz co, do zera go walę?
Do zobaczenia.
Tego bocika? To dobrze.
Zrzut!
Chyba do zera. No nie, Madzia leży.
Już po tobie!
Leży.
Już po tobie! Żegnajcie! Zrzut!
Źle kliknąłem.
Dobi! Dobi!
Nic mu nie zadałem. Klasyk.
No cię złapię!
Nieźle, Tomaszek. Zamiast kliknąć tab, kliknąłem prawym myszy za szybko i nie mogłem zmienić robala, żeby mu sprzedać z bazuki.
Gincie! Oj! Co robisz?
Ty, dobre!
Rozkaz!
Powiem tak. W tej rozgrywce te boty to jak przekupione by grały, naprawdę.
Gincie!
No powinien paść, no nie uwierzę, że nie. Dobra, leży. Ile? 66.
Do zobaczenia.
No trzymaj się, bocik, trzymaj się. Nieźle cię tutaj zrobiłem kuku. Może za drugim razem? Ale? Sukces. Bazooka on the Rocks. 27.
Rozkaz! Ognia!
O tak, jeszcze minkę sobie tam wejść. Super, super major. Elegancja.
Dobry początek!
89, dobry początek. Najlepszy.
Żegnajcie!
Ale teraz coś wyczuwam, że dostanę z bazuki. Bo tu kapitany same, to nie wiem. Czy nie?
Ognia!
Uuu.
Niech no cię złapie! Rozkaz! Gincie! Gincie!
Poważnie. Czemu ja z przyzwyczajenia robię alt-tab? Brawo, wormsy. O to chodzi. Jesteście najlepsze. Tylko te skakanie w tych wormsach to jest coś, czego nie zrozumiem.
Wielkie dzięki!
Ni hu hu.
Ognia!
Dobra, łap tam bazukę. Elegancja, elegancja. O to chodzi. O to właśnie chodzi, kapitanek.
Pożałujesz.
65 równe dostał.
Do zobaczenia.
O to chodzi. Secure the area. O, coś tu się pojawiło. Kto to będzie strzelał? Arte. O nie, no Arte to ja nie wiem, co on będzie robił.
Gincie!
Ale za dużo nie zrobi.
Oj!
Nie zginę raczej. Chociaż...
Niech no cię złapie!
Belka.
Rozkaz!
Mogę tak daleko belkę postawić? Nie mogę. No dobra, to z bazuki. No niech Arte pokaże, na co go stać.
Gincie!
No, dobrze poleciał. What? Nie ma wiatru, więc mogę zaryzykować. Ryzyk fizyk.
Gincie!
Dobra, to niech zeskoczysz tutaj.
Pudło!
Znaczy plan był taki, żeby rozbić tą świeczkę i żeby ich tam spaliło i żeby wpadli tam do miny. Ale teraz no, ten plan to chyba nie wyjdzie.
Rozkaz!
Chyba na full cubem podejdziemy bliżej. Nie ma znowu wiatru, więc no jest szansa.
Ojej!
No szkoda, że poleciał w drugą stronę. No ale no niech będzie. Ile dostał?
Już po tobie!
50? 53. Czyli bazuka. Dobrze. Co? I... Może być.
Pożałujesz.
Dobra, podnieśmy tą apteczkę, zawsze się przyda.
Wielkie dzięki!
20 sekund biegu.
No dalej! Gincie!
To jest żart. Czasami jak strzelam z tych rzeczy i to leci w jakąś stronę totalnie dziwną, to nie wiem, co myśleć. Chociaż no ja tym steruję, nie? Airstrike. Dobra, Tomcio z papa.
Pożałujesz. Do zobaczenia.
Nieźle, Tomcio. Nieźle, nieźle. O, Arte. No, Arte to znowu podkręci.
Gincie!
Wow! Prawie bym trafił! No. Ale Arte stąd nie wyjdzie, no nie ma jak.
Gincie!
No nie, no teraz już jest przegwizdane.
Już po tobie! Rozkaz!
Tak myślę. Teraz tylko Full Cube może coś tu podziałać, myślę. Ale nie, no ja mam aima jak... Nie powiem kto i gdzie.
Pudło!
I co?
Dobij!
Serio. Przegram to.
Masz za swoje! Rozkaz!
No jeszcze jest wiatr w drugą stronę, no na pewno. 100% legit, no scam.
Ognia! Ognia!
No nie, no Arte to nie ma co strzelać. Do wody.
Co robisz?
Co się stało? Ja nic nie zrobiłem. Przez przypadek.
Tchórz!
O, tchórz, bardzo dobrze.
Rozkaz!
Ja tu też nie wyjdę, nie? Nie. Nie wiem, czy ja w Madzie czasem nie trafię. Nie. No powiedzmy. Chociaż to musi być bez wiatru, to musi być. Ale to kurde, weź to traf. Za duży. Bez szans. No nie, no muszę to robić w ten sposób, no nie. Ja inaczej nie wymyślę.
Ups! Gincie!
No, nieźle. <clears throat> Chapeczki.
Gincie!
Nieźle, Tomek. Nieźle. Tomaszek, I'm helping.
Gincie!
No boty strzelają jak mistrzowie, no. Oczywiście w drugą stronę.
Ognia!
Zajebiście. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Skacząc w przód, leci w tył. Klasyk. I teraz powinienem dostać jakiegoś airstrike'a i mnie tam utopić.
Tchórz!
Nie? O. No to pech.
Wielkie dzięki!
Ale wiatr oczywiście w tą stronę co nie trzeba, no. O, znowu skok w drugą stronę. O, jeszcze skok w drugą stronę. Ale czemu on skacze w drugą stronę? Dlaczego? Nie rozumiem tego absolutnie. Nie wiem, jak to zrobione. Nie wiem. To może tą dziurę tu wyrobię taką.
Rozkaz!
To się uda przejść, ale... Oczywiście wiatr zawsze w dobrą stronę. Dobrze.
Gincie!
No teraz normalnie skaczesz. No wow. Brawo.
Ognia!
Pudło.
Rozkaz!
Pudło. Takie pudło. No to masz. No powiedzmy, że trochę bliżej.
Pudło! Gincie!
No powiedzmy, że będę stał tak, no.
Tchórz!
Dobra.
Rozkaz!
30 sekund.
Wielkie dzięki! Gincie!
Idealnie. Idealnie. Jeszcze wróciłem na swoją pozycję.
Idiota!
Dobra, i teraz...
Do zobaczenia.
Dobra, wygramy. Super.
Gincie!
Dobra. Chyba się udało. Też nie wiem, czy teraz tam doskoczę.
Pudło! Rozkaz!
A, no skacz do przodu, skacz do przodu, pewnie, no. W porządku, byczku. Jeszcze jakbym to robił specjalnie, nie?
No dalej! Ognia!
No i gitara.
Idiota! Do zobaczenia.
Czasem trzeba poświęcić, tak? Nie liczy się dobro jednostki, tylko coś tam, coś tam.
Żegnajcie!